Wiemy, kto przez najbliższe lata będzie przygotowywał iluminację świąteczną dla miasta Puławy. Jedyną firmą, która zgłosiła się do przetargu, było przedsiębiorstwo Multidekor z Piastowa. Kwota, którą puławski magistrat zamierzał przeznaczyć na bożonarodzeniowe świetlne dekoracje, to 1 180 000 złotych. Zwycięzca przetargu zaproponował kwotę o blisko 1,5 tysiąca złotych niższą. Zgodnie z postępowaniem przetargowym na placu Chopina stanie udekorowana choinka o wysokości blisko 17 metrów. Ponadto na kilku głównych puławskich ulicach pojawią się dekoracje latarniowe. Najwięcej, po 12 sztuk tego typu latarni zostanie zamontowanych przy ulicach Lubelskiej i Piłsudskiego. 10 świątecznych latarni pojawi się przy ulicy Centralnej, 8 przy Wojska Polskiego, zaś po 7 w Alei Królewskiej i Alei Partyzantów. Na każdej z puławskich ulic świąteczne lampy będą układać się w różne formy. Niektóre dekoracje będą przypominać śnieżynkę, inne lilie, zaś jeszcze inne barokowy ornament. Przez najbliższe lata świąteczne oświetlenie w Puławach będzie eksponowane w okresie od 6 grudnia do 31 stycznia. Oprócz stworzenia dekoracji zwycięski podmiot będzie odpowiedzialny za utrzymanie jej w ciągłej sprawności oraz późniejszy każdorazowy demontaż obiektów dekoracyjnych. Okres obowiązywania umowy miasta z wykonawcą zakończy się 10 lutego 2027 roku.